Cześć, witam w dwudziestym trzecim odcinku Historii Winylem Pisanej. Dzisiejszy odcinek będzie zdominowany przez syntezatory, akcenty i kolejny muzyczny konflikt. Zapraszam. Witam ponownie. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest płyta Nowy Rozdział zespołu Kombi. Nagrywana w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim, wydana w czerwcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty to był rok, w którym największe sukcesy święciły zespoły zza oceanu. Bruce Springsteen wydał swój najbardziej przebojowy, dochodowy i rozpoznawalny album, czyli Born in the U S A. Prince nagrał płytę Purple Rain, którą pobił rekordy sprzedaży. W ciągu dwudziestu czterech godzin sprzedało się milion trzysta tysięcy egzemplarzy. Van Halen wydał singiel ze swoim największym przebojem, czyli Jump. W Europie Queen wydali płytę The Works, z której pochodzą kolejne dwa wielkie przeboje, Radio Gaga i I Want to Break Free. Z kolei Deep Purple wróciło do swojego klasycznego składu z Ianem Gillanem na wokalu i Rogerem Gloverem na basie i wydali płytę Perfect Strangers, kolejny wielki klasyk w historii hard rocka na całym świecie. Natomiast do Polski przyjechał zespół Iron Maiden. Spoza rockowych klimatów warto odnotować single Relax zespołu Frankie Goes to Hollywood. Z tego, z tego powodu, że to brzmienie, które wypracowali, stało się też bardzo popularne w Polsce i to też będzie słychać na płycie Kombi. Dlaczego Kombi? Dlaczego ta płyta? Zespół Kombi jest przedstawicielem tak zwanego elektro-rocka, albo inaczej synth-popu i rzeczywiście na polskim gruncie byli pionierami tego gatunku. Natomiast Nowy Rozdział to jest rzeczywiście ich najciekawsza, najlepsza płyta i najbardziej dopracowana brzmieniowo i stylistycznie, no i jednocześnie też najlepszy reprezentant tego tak zwanego synth-popu. Chcąc pokazać całe spektrum polskiego rocka, musiałem również sięgnąć po ten album. Przyznam, że dość trudno jest opowiedzieć historię Kombi, dlatego że mamy właściwie dwie rozbieżne relacje. Jedna autorstwa Sławomira Łosowskiego, druga autorstwa Tkaczyka i Skawińskiego. No, problem polega na tym, że drogi tych panów się w pewnym momencie rozeszły i dzisiaj każdy ma swoją wersję wydarzeń. Ponieważ starałem się poznać y, dwa punkty widzenia, to postaram się je obydwa tutaj przedstawić.
Sławomir Łosowski zaczął interesować się muzyką już w, dzie- w dzieciństwie. W młodości nauczył się grać na fortepianie, ale też miał ciągoty do sztuk plastycznych. Jego ojciec był rzeźbiarzem i chciał iść w jego, w jego ślady. No, zmienił, właściwie pomógł mu zmienić zdanie jego kolega z harcerstwa, który kiedy usłyszał, jak on gra na, na pianinie, zabrał go do namiotu Non-Stop w Sopocie na imprezę rockową. No i tam pokazał mu, że muzyka dostarcza znacznie więcej energii. Łosowski dał się przekonać, zainwestował w organy i założył swój zespół Akcenty. To był rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty dziewiąty, wtedy głównie grało się bluesa i rocka. Z czasem Łosowski poszedł z akcentami w stronę jazzu i ele-, i elektroniki. W siedemdziesiątym trzecim roku zdobyli pierwszą nagrodę na Festiwalu Muzyki Współczesnej w Kaliszu. Rok później, y, Łosowski zajął tam pierwsze, został, dostał pierwszą nagrodę indywidualną. I wtedy Akcenty stały się nawet zespołem rozpoznawalnym. Łosowski był bardzo dumny z tych, y, tych, z tych nagród, natomiast rzeczywiście nie, nie do-, przynosiło to specjalnie zysku. No wtedy jazz i elektronika raczej były mało słuchane. W związku z tym w pewnym momencie postanowił przejść na bardziej komercyjne, bardziej rockowe granie. W tym samym czasie Grzegorz Skawiński i Waldemar Tkaczyk poznawali się w liceum w Mławie, poznali się w pierwszej klasie i od razu się zaprzyjaźnili. Do dzisiaj twierdzą, że są dla siebie najlepszymi odpowiednio gitarzystami i gitarzystą i basistą. Najpierw założyli zespół Kameleon, z którym grali covery spod znaku Led Zeppelin, Deep Purple i Breakout. Mieli też szkolny duet Grzegorz i Waldek i z tym duetem między innymi wzięli udział w przeglądzie muzycznym w Siedlcach, reprezentując szkołę. Wygrali ten konkurs, ale nie zagrali na koncercie finałowym, ponieważ w tym czasie mieli fuchę z Kameleonem. Z tego powodu praktycznie prawie nie wylecieli ze szkoły i nagroda, którą była gitara elektryczna, nie trafiła w ręce Skawińskiego. Wtedy by mu się bardzo przydała. Dzisiaj natomiast wisi w Izbie Pamięci Szkoły. Po liceum przenieśli się do Gdańska i tam razem z Janem Plutą założyli zespół Horoskop. Na co dzień studiowali pedagogikę, natomiast żeby mieć na czym grać, sprowadzili z Mławy instrumenty i sprzęt, w tym pięćdziesięciokilogramowe wzmacniacze, które przewozili pociągiem. Grali na potańcówkach w non-stopie, jeździli też do Warszawy na tak zwane fajfy, czyli potańcówki o siedemnastej, które były organizowane w klubie Stodoła dla młodzieży.
Kiedy Łosowski w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym postanowił zmienić skład i muzykę Akcentów, to najpierw do zespołu zaciągnął Jana Plutę, perkusistę grupy Horoskop. Potem próbował oddzielnie zaciągnąć Skawińskiego, oddzielnie Tkaczyka. Jeden i drugi nie chciał się zgodzić, aby dołączyć do zespołu bez swojego przyjaciela. Finalnie cały skład Horoskopu, całe trio przyłączyło się do Łosowskiego. No i tutaj mamy właśnie jeden z takich momentów konfliktowych. No bo dla Łosowskiego to jest tak, że on miał zespół Akcenty, do niego dobrał nowych muzyków i przemianował zespół na Kombi. Natomiast Skawiński i Tkaczyk stwierdzają, że tak naprawdę Kombi było ich nowym wspólnym tworem, ponieważ to cały Horoskop połączył się z liderem Akcentów i założyli zupełnie nowy band z zupełnie nową muzyką, no i zupełnie nową nazwą. Sama nazwa Kombi została wymyślona przez Jana Plutę i to było takie losowanie. Każdy miał wymyślić jakąś nazwę, wrzucili kartki do, do jakiejś tam kapelusza, do jakiegoś kapelusza i wylosowali tą nazwę. No ale ponieważ chcieli nadać temu jakiś taki charakter performance'u, to w jednym z tam z radiów w Trójmieście, w stacji radiowych zagrali koncert i ogłosili konkurs na nazwę zespołu. No i słuchacze ponadsyłali jakieś nazwy, natomiast i tak zostali przy nazwie Kombi, która zresztą dosyć dobrze oddawała y, to takie połączenie fascynacji elektroniką Łosowskiego z jednak bardziej gitarowym graniem Skawińskiego i Tkaczyka. Pierwszy duży koncert Kombi zagrało drugiego sierpnia siedemdziesiątego szóstego roku w Operze Leśnej w Sopocie w ramach koncertu Pop Session. I te pierwsze dwa lata działalności Kombi jeszcze były dosyć takie ubogie w koncerty. Natomiast z czasem Kombi stało się flagowym zespołem muzyki młodej generacji obok Krzaka i Exodusu. I to dzięki temu po pierwsze zaczęli grać mnóstwo koncertów, po drugie wydali razem z, z Krzakiem i Exodusem kasetę Muzyka Młodej Generacji, gdzie po raz pierwszy zaistnieli, zaistnieli fonograficznie. Ten związek Kombi z muzyką młodej generacji wynikał też z tego, że na początku ten nurt korzystał ze sprzętu zespołu. Otóż i Łosowski, i gitarzyści dość dużo pieniędzy wydawali na sprzęt, żeby mieć go naprawdę na wysokim poziomie. Zresztą te zakupy to też był problem, dlatego że znowu Łosowski wspomina, jak on ten sprzęt kupował na zachodzie za ciężkie pieniądze. Tkaczyk ze Skawińskim wspominają, jak to Łosowski pożyczał od nich te pieniądze na zachodzie w walucie, a potem oddawał w złotówkach i to jeszcze z dużym opóźnieniem. Także tu cały czas przewija się ten konflikt. Zresztą Skawiński nie ukrywa, że tak naprawdę nigdy Łosowskiego nie, nie lubił. W dużej mierze dlatego, że Łosowski bardzo mocno chciał być liderem zespołu i zresztą tym liderem się uważa. Po pierwsze zapowiadał utwory, mimo że nie był frontmanem. Po drugie, jako tak zwany kierownik muzyczny pobierał dodatkowo, dodatkowe pieniądze za, za koncerty, bo to już przy okazji Lady Pank mówiłem, że była powiedzmy tysiąc złotych dla każdego muzyka za koncert plus pięćset złotych dla kierownika muzycznego. No i tym kierownikiem był Łosowski, co oczywiście Skawińskiemu, szczególnie Skawińskiemu się nie podobało. Ze współpracy Kombi z muzyką młodej generacji wynikło też to, że najpierw producentem muzycznym, a potem menadżerem zespołu był Jacek Sylwin, założyciel właśnie tego nurtu. Pierwszy singiel zespołu Kombi, Wspomnienia z pleneru, pojawił się w roku siedemdziesiątym dziewiątym. W tym samym roku Kombi wystąpiło na muzycznym kempingu w Lubaniu, na tej samej imprezie, na której po raz pierwszy z właściwym składem, po raz pierwszy z Korą zagrał Maanam i też zadebiutował Porter Band. W kwietniu siedemdziesiątego dziewiątego roku Kombi zagrało koncert w hotelu Victoria w Warszawie. Po tym koncercie menadżer przygotował bankiet dla promotorów, dla y, dziennikarzy muzycznych, żeby zespół wylansować. No i też na bazie tego doświadczenia, czy w podzięce dla hotelu, y, zespół napisał i opublikował utwór Hotel moich snów, który właśnie wyraźnie opowiadał o Wiktorii. I to był kolejny, kolejny singiel, kolejny przebój Kombi. Pojawienie się kolejnych nagrań, publikacja nagrań przysporzyło dosyć sporej popularności Kombi. To może dzięki temu stali się oni etatowym supportem dla zespołów zagranicznych, przy czym stylistyka była dość rozstrzelona. Z jednej strony były to, był to zespół hard rockowy z Węgier, czyli Lokomotiv G T, z drugiej strony Eruption. Debiutancki album Kombi wyszedł w czerwcu osiemdziesiątego roku. Znalazły się tutaj już dotychczasowe przeboje, czyli Pozdrowienia z pleneru i Hotel moich snów oraz kolejny wielki przebój, czyli Przytul mnie. Ciekawostką jest, że do utworu Piękna Szalona tekst napisała Małgorzata Niezabitowska, późniejszy rzecznik prasowy, właściwie późniejsza rzeczniczka prasowa rządu Tadeusza Mazowieckiego. Również w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku Kombi wystąpiło na pierwszym festiwalu muzyków rockowych w Jarocinie. Tutaj mieliśmy dosyć charakterystyczną, dzisiaj już niespotykaną sytuację. Otóż podczas bisów do muzyków Kombi dołączyli muzycy dżemu i wspólnie zaczęli dżemować. Na przełomie osiemdziesiątego i osiemdziesiątego pierwszego roku wyszedł drugi album Królowie Życia.
Tutaj mamy jeden z najbardziej znanych instrumentalnych tematów Kombi, czyli Bez ograniczeń. Ten utwór znany jest stąd, że był wykorzystywany jako czołówka do młodzieżowego programu pięćdziesiąt piętnaście, właściwie jedynego, który tak naprawdę się na co dzień, na co dzień, raz w tygodniu w sobotę oglądało. Sam bardzo dobrze go wspominam. I to jest taki utwór, w którym bardzo wyraźnie słychać, jak wysoki poziom instrumentalny prezentowali poszczególni z muzyków. Z płytą Królowie Życia jest jeszcze jedna ciekawostka, mianowicie dwa teksty napisał Jerzy Wertenstein-Żuławski. Był to pierwszy tak naprawdę, przynajmniej mi znany socjolog, który na poważnie zajął się fenomenem muzyki rockowej w Polsce. Natomiast zarówno Kombi, jak i Królowie Życia to są płyty, które są bardzo rozstrzelone i nierówne stylistycznie. Z jednej strony mamy utwory funkowe, trochę właśnie jak Bez ograniczeń, z drugiej strony mamy już sporo elektroniki, z trzeciej strony mamy jakieś takie ballady, które mówiąc szczerze trochę trącą kiczem. Muzyką Kombi zainteresował się Zachód, przede wszystkim Szwecja. Wydali nawet ich singiel, z, na którym były pozdrowienia z pleneru i Hotel moich snów. No ale dalszą współpracę ze Szwecją, w dalszej współpracy ze Szwecją przeszkodził stan wojenny. W tym samym roku osiemdziesiątym pierwszym następuje zmiana w zespole. Po pierwsze, Łosowski kupuje nowy sprzęt, syntezatory, komputer Commodore sześćdziesiąt cztery. Dzisiaj byśmy powiedzieli, że to był komputer gamingowy, bardzo popularny, jeden z pierwszych, na których się, się grało z czasów mojej młodości. I zakupił również elektroniczną perkusję Simonsa. No i tu znowu mamy rozjazd, bo Łosowski wspomina, że to on kupił partiami, kupował, żeby ten sprzęt uzbierać. Tkaczyk stwierdza, że tak naprawdę połowę tych pieniędzy zapłacił on, czyli kupili na spółkę, a perkusję i tak finalnie spłacił Jerzy Piotrowski. I tu kolejna ważna zmiana w zespole. Za bębnami Jana Plutę zastąpił właśnie wspomniany Piotrowski. Przypomnę, wcześniej perkusista zespołu S B B, jeden z najlepszych perkusistów w historii polskiego rocka. Można sobie zadać bardzo proste pytanie, jak to jest się stało, że muzyk, który grał tak ambitną, i naprawdę wysokim poziomie muzy- muzykę, nagle przechodzi do takiego zespołu, który pozornie gra błahostki, a szczególnie partie perkusyjne są dosyć banalne. No, odpowiedź jest bardzo prosta. S B B zawiesiło działalność, a Piotrkowski, Piotrowski potrzebował pieniędzy i to po prostu był jego zawód. On sam bardzo nie lubił tych padów Simonsa, natomiast z kolei Łosowski nie mógł znieść brzmienia jego perkusji. No i Piotrowski, mimo że rzeczywiście ma dosyć delikatne palce i bardzo szybko pękają, pęka skóra na palcach, a tutaj jeszcze na padach ta pałeczka rezonuje, no musiał się do nich przekonać. Pierwszym takim sygnałem brzmieniowym pokazującym zmianę w zespole to był utwór Inwazja z Plutona. Singiel. Tu słowo Pluton tak naprawdę miało oznaczać Pluton ZOMO, czyli z takich oddziałów milicyjnych, które służyły do pałowania demonstrantów. No i tutaj autor Dutkiewicz chciał właśnie bardzo mocno zaprotestować przeciwko temu.
Stop dla porażonych izolacja. Niech idzie spać w pancerzu z ołowiu. Kto jeszcze ma schron? Kto jeszcze ma dach? Inwazja śmierci z Plutona! Na cel wzięła planetę zieloną! Inwazja śmierci z Plutona! Inwazja śmierci z Plutona!
W roku osiemdziesiątym trzecim Kombi pojechało do Maroka. Dosyć nietypowa sytuacja, raczej polskie zespoły tam nie jeździły. No i przeżyli tam nietypową przygodę, bo promotor trasy okazał się być jak z jakiegoś świadka przestępczego. W pewnym momencie ich zamknął w jakiejś willi na odludziu, z której musieli się ewakuować. Pamiątką z Maroka jest łysina Łosowskiego, który właśnie wtedy zgolił głowę i nabrał tego takiego charakterystycznego swojego imidżu.